Siema YouTube. To jest odcinek chyba szósty Survival? Szósty czy piąty?
Mm, szósty.
A, potem sprawdzę, ale no, no chyba szósty. No to... Um, jestem teraz w jakimś, no szukałem jakieś cenne kamienie, ale nic chyba tu nie ma. Um, to co dzisiaj w tym odcinku robimy?
Farmi.
No, robi, będziemy... W, w, o kurde. Okej, trzeba się działo, nic nie znalazło się. A, i się zmieniło! Tutaj jest takie cenne rzeczy jak diamenty, ale już yy, nie ma diamentów, ale że takie dobre kamienie. No i tak trochę się to zmieniło. Teraz najwi- największa zmiana, no. Forma!
Lol.
Gdzie są moje melony?
O, mi urósł melon.
O kurde, urósł.
O, ja mam melon.
Co?
Rozwal go.
To mi urósł?
Nie rozwalaj tego, nie rozwalaj tego, tylko rozwal, no. To. Nie kilofem, ale okej.
To, to są moje kilofy, czy to ty położyłaś?
Melony?
No?
Ja nie wiem.
Same chyba. Ale super były pierwsze melony. No więc to jest moja farma.
Moja lepsza.
No, ma większą. On cały czas siedzi, ja je dopiero przez, no niedawno zrobiłem, nie? No, ale się przydało. Teraz trochę tu wrzucę.
I w tym odcinku on będzie tą ulepszał, nie?
Co?
Będziesz ulepszał farmę?
No, czeka, zgłośnę trochę. Słabo cię słychać. Powiedz coś.
Halo?
O kurde, za głośno. Czeka teraz.
Halo?
No już lepiej. To... Um, sekundka. To tu... Ostatni odcinek był do dupy trochę.
No, one leży. Widzieliśmy wasze opinie o tym odcinku. Było bardzo dużo dislike'ów, co nas oczywiście nie ucieszyło. No ale to był na, to był na serio nudny odcinek.
Ale się przyznam, że był... O.
No bo, no muszę sam przyznać, powiedzmy. Okej, no to w dzisiejszym odcinku ja będę pomagał ym, Dazie robić farmę i ogólnie takie rzeczy.
O kurde.
No i co ja mogę powiedzieć ode mnie? Ode mnie ja bym tylko życzę miłego oglądania, no i no.
Um, Ken, to co to... W... Chyba trochę powiększa, ale nie mam seeds. Zobaczę, czy mam seeds. Mam... Chyba nie mam.
Idę z pomocą.
Um, tutaj by był.
Ja tam mam lepsze wejście do swojej farmy. Już jestem.
Lub żebym mógł zwinąć, zwinąć trochę. Mamy sąsiada, co to
Dobra, nie zwija, bo nic tam nic nie ma.
już nie ma.
Mm-mm.
Biedny sąsiad.
Dobra. Czekaj, idę sobie zrobić hoe.
Tylko dziwkę sobie idzie zrobić?
<laughs> No.
Jakby co, jakby się nie wiecie, o co chodzi, to ho, to jest dziwka po angielsku.
Można tak powiedzieć.
No.
Ogólnie to to jest... Um, o, czyli dzida.
A.
Może o co ci chodziło? Dzida, nie dziwka.
Webel, także tak, że też można tak mówić na kobietę.
No dobra. Ojeju. No nie, ty, nie, nie lubię cię, nie, nie lubię cię, wiesz?
Jakiś, jakiś koleś tam jest. Czemu?
Na kobietę dziwka? Zjebać się tylko.
To jest jakiś zombiak czy coś?
Jeżeli jakaś dziewczyna lub kobieta to ogląda, to nie.
Dislajkujcie, żartuję, lajkujcie.
Nie, nie lajkujcie, bo to jest jebany skurwiel.
Nic. Nie, nie jestem ko koksem.
Pedał. Nie lubię cię.
Spoko. Nie, nie mówię, że są, ale...
No to dlaczego mówisz, że tak na nie można mówić, jeżeli to nieprawda?
Że tak mówią czasami. O kurde, dlaczego zombiak? Dlaczego jest szkielet jest?
Też mówisz?
Co? No co ty?
Też mówisz?
Nie. Znaczy, nie jestem takim kolesiem. Ach kurde, muszę iść po jakieś rzeczy, bo nie mam...
Ja tak nie lubię.
Co? Co?
Ja tak się nie lubię za to, co powiedziałaś.
Co, że powiedziałam, co to znaczy?
Nie. Za to, za te wszystkie kobiety, które to oglądają. Dlatego cię nie lubię.
Ach, tak.
Jesteś po prostu...
Ten serwer taki głupi jest, jak cholera. Nic nie mogę, kurde, robić. O, melony. Um, kanie jeszcze powiem. Taki, że tak, takie lagi ma ten serwer.
No, no, straszne.
Bo ktoś mi powiedział, że to niby jest mój komp. To nie jest mój komp, ani nic. To jest tylko, to jest każdy się ladży.
No, u mnie też się ladży.
No, o, każdy, każdy się ladży na tym serwie, to bo widziałam jakieś negatywne, nie aż tak negatywne, ale że nega, trochę, że tak, że mam taki tu kompa. No, No, nie jest może najlepsza, ale, ale ogólnie to Minecraft dobrze działa. Bo...
No ogólnie tak, no jakby na singla wszedł, to, to by był git.
No.
W sumie, w sumie widzieliście jeden odcinek z singla, no to... To dobra, mniej gadania, więcej robienia, nie? Bo ja tutaj się bym mógł zagadać na śmierć.
No. Ja tam trochę coś u sąsiada.
To weź sobie...
U sąsiada jestem.
Ci dam, zaraz ci... Przestań kraść od sąsiada i wreszcie pokaż coś.
<laughs> No, ale wiesz, trochę wezmę jedzenia. I seedsów.
Nie bierz chodź. Wracaj mi tu.
Wracam tu ci.
O, pożyczę sobie od ciebie melona. O, dobre. Mm, mm, mam dziesięć.
dziesięć daję?
No, chyba, nie wiem. W sumie bym ci pomógł, ale to sobie zostawię na moje.
Czekaj, tylko pa... Co?
Nie, nic nieważne.
Moje rzeczy?
Nie, dobra, nic nieważne.
Kradniesz mi?
No, jak to wygląda? Ty oddaj mi moje ten.
Co?
Moje wiadro, chodź tu wreszcie.
A mam wiadro, to już idę.
To chodź tu i to zrób coś.
Spoko.
Bo już długo jest ten odcinek i to jest nudne.
A w ogóle nagrywam?
No.
A nagrywam. Yy...
Idziesz?
No już idę, Korman.
Czekam na ciebie, pałociągu.
Więc mamy trochę seeds, czyli nasiona.
Ja mam sześćdziesiąt cztery dla ciebie tutaj.
O! To mogłeś tak wcześniej, kurde.
W, w sumie, w sumie to mam szesnaście. Hmm. Okej, gdzie ty jesteś?
Idę do domu. Przepraszam za ten odcinek ten, ale... Dzień dobry. Korman. Dzień dobry.
Dobrze. No.
Tylko wożę, tylko buzy.
Zacznij jedz dyrta.
Um, melony rosną, czyli pięknie.
Chodź, gdzie ty jesteś? No chodź tutaj, dyrto. Już przed... Gdzie ty, kurde, chodź.
Tu. Czekam, zrobię double chesta. Do, far, do farmingu.
Apple in the mo... Sorka. Mm, gdzie ty jeszcze możesz mieć farmę?
Nie wiem, co ty śpiewasz.
A, dawaj mi tam tego wiadra.
A, już ci, już ci daję kormanówka. Sekunda.
Już coś wydało.
Lubię się nazywać kormanówka.
A ty jesteś ta zachówka. Zachówka! No dalej, kurde, już bym cię dawno chciał zabić, dlatego nie mogę.
A, no, bo okej, ci dajesz tego.
Później to wsadzisz, to jest nudne.
Świetnie. Eee,
Dałem mi. Dzięki. I chodź tu, pacanie.
Okej.
Widzisz tą wodę, jak jest ułożona?
To woda?
No!
No, jak taki strumień. Czy nie...
No właśnie do dupy.
Nie. Yy, gdzieś...
Idź sobie zasadzić. Gdzie idź sobie zasadzić jakąś marihuanę. Masz, zasadź sobie trochę. Będziesz miała co jarać.
Okej. <laughs> A, a wody nie trzeba?
Trzeba. Wiesz, to zasadź.
Eee, to byle gdzie, czy coś? To tak gdzieś tak tutaj.
Tutaj będzie, no.
Um, gdzie są moje seedsy, kurde?
Dałem ci.
Widziałem.
A, jednak nie, jednak nie, nie wzięłaś ich. Masz, żryj gnój.
Okej.
No tutaj, hoduj tą marychę. Będziemy mieli co jarać.
Seeds. <laughs>
Wreszcie. Zioło.
Wzięła. Nam się przyda trochę, nie?
Mm, no wreszcie. Masz jakieś drewno?
Um, zobaczę. No trzy.
To dawaj.
Dwa, no. A.
Ja robię farmę z, twoi, z twoich rzeczy, nie moich.
Spoko.
I ci to mówię. No i ja gnój.
No, to to jest nasza farma. No moja.
Nie?
Nie Kormana.
Ja, te, ja, ja, bym się przy, ja bym się bał przyznać do takiego czegoś.
Nie jest zła przecież.
To jest okropna, przecież.
No taka mini, miniaturowa, ale jeszcze mogę tu sobie powiększyć, to mogę zrobić tu.
Ogólnie to spieprzyliście, my, my, bo ci melony nie będą rosnąć.
Co nie będzie rosnąć?
Okej, dobra już.
Co nie będzie rosnąć?
Nic.
Nic nie będzie rosnąć?
Nie. Twój mózg.
Dlaczego nic nie będzie rosnąć?
Bo twój mózg jest za mały na to, żeby to objąć.
Mm. Okej, tylko się zabić. Czekaj, nie wiem, czy to tutaj.
Nie!
O!
Nie stać! Nie! Fuck! Zabiję nie.
Jestem dobry w tym skakaniu. I przy... Powiedz, co dzisiaj straciłeś. Pochwal się swojego ko...
Nie, zamknij się.
Nie chcesz tego powiedzieć wszystkim? <laughs> Ale kilofa na siedemnasty, siedem,
Nie, la, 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 la.
siedemnasty poziom. Pewnie jest smutny, dlatego...
Tylko, to był, to był tylko, to był tylko przypadek.
No wiem, że to był przyp-, a to było w tym? Kopalni naszej? W kopalni?
O,
A, a jak to się stało?
zły biega.
Idę, idę. Ile odcinek trwa?
dwanaście minut. Co?
Idę. A dzisiaj... Czekaj, czekaj. Który to jest odcinek?
Szósty.
A, dobra.
To okej, to e, lajkujcie to wideo, subskrybujcie i w ogóle
Czekajcie. Czekaj, czekaj. Trzy. Skaczemy. A wtedy wyłącz.
no, czas skoczymy ostatni raz i pa pa.
Go! Dead!
To cześć wszystkim.